I witamy serdecznie ze słonecznej plaży w Łebie. Tutaj za niespełna miesiąc wielkie święto Nordic Walking, a to za sprawą Pucharu Bałtyku i podsumowania tego największego cyklu w Polsce. My za moment wybierzemy się do hotelu Zdrowotel i tam z panią Dorotą podyskutujemy na temat właśnie tej imprezy. Przybliżymy wam ją jak najbardziej. No i mam nadzieję, że zachęcimy jeszcze tych niezdecydowanych, by wzięli udział w wielkim święcie nie tylko Nordic Walking, ale też przy okazji wzięli udział w fajnej zabawie andrzejkowej, na którą Was serdecznie już teraz zapraszam. Przy mnie stoi pani Dorota, która nam opowie i przybliży nadchodzącą imprezę.
Dzień dobry, zapraszam przede wszystkim do Łeby na zakończenie Pucharu Bałtyku w biegach przełajowych i w Nordic Walking. Spotykamy się w zasadzie przez cały weekend, czyli 28 w piątek rozpoczynamy konferencją, o której opowie na pewno Krzysiu. Natomiast wieczorem po jakiejś tam lekkiej zabawie, czyli koncercie w zasadzie, udamy się na spoczynek po to, żeby rano rozpocząć pełny emocji dzień. Zaczynamy od samego rana, czyli najpierw Nordic, później biegi, później się kąpiemy. Ci wszyscy, którzy mają ochotę skorzystać z morsowania, zapraszam gorąco. Przewidujemy nagrody.
Czyli kąpiemy się w morzu.
Tak, to są bałtyckie kąpiele morsów. Jest to nazwa dostosowana do tych naszych bałtyckiej imprezy, takiej pełnej bałtyckiej imprezy. Później po kąpieli wieczorem zapraszamy na Andrzejki, a niedziela to podsumowanie Pucharu Bałtyku i rajd i w ogóle pełny emocji weekend.
Czyli ogólnie dużo się będzie działo. W zeszłym roku sporo osób było, nie tylko samych uczestników, ale też i jakby znajomi tych uczestników, tak? Czyli jest taka możliwość oczywiście przyjechania tutaj jakby stricte tylko na Andrzejki, a nie na samą imprezę.
Tak, zapraszamy nie tylko te osoby, które są związane w jakiśkolwiek sposób z morsowaniem, z bieganiem czy z nordikowaniem. Zapraszamy też osoby, które chciałyby tylko i wyłącznie spędzić u nas Andrzejki i popatrzeć, jak inni się męczą.
Czyli zapisy cały czas trwają na Państwa stronie, między innymi zdrowotel.pl i tam też można zasięgnąć wszystkich niezbędnych informacji. I jakby zarejestrowanie się na same zawody to jest jedna rzecz, a osobno trzeba też u Państwa jakby ewentualnie zakupić nocleg w cenie.
245 zł od osoby za cały weekend. Myślę, że to nie jest wygórowana cena, szczególnie, że będzie tyle atrakcji. Będzie bal andrzejkowy z wróżbami. Bawimy się prawie do rana, kto wytrzyma może do rana.
I jeżeli ktoś chciałby przyjechać do nas tylko na jeden nocleg, to wtedy płaci 140 zł od osoby. Zapraszam.
Czyli albo od piątku do niedzieli, albo od soboty do niedzieli.
Tak, albo od piątku do niedzieli, albo od soboty do niedzieli, albo od piątku do soboty. <laughs>
Można i tak, faktycznie. Czyli co, serdecznie wszystkich zapraszamy na tą wyjątkową imprezę podsumowującą cały rok zmagań w Pucharze Bałtyku.
How come I end up where I started? How come I end up where I went wrong? Won't take my eyes off the ball again. First you reel me out and then you cut the string.